Five enhanced clones? More capable than an army.
Witajcie, gwiezdni klockowicze. Internet obiegły, nowsze, lepsze, nadal bardzo niewyraźne, ale jednak bardziej dokładne zdjęcia zestawu Lego The Bad Batch, czyli parszywa zgraja z nowej serii, która będzie już lada moment dostępna na Disney Plus. Będzie to z pewnością świetne show i jeszcze w trakcie trwania tego, na pewno nie na początku, dostaniemy w swoje łapki nowy zestaw Lego. Jak widzicie tutaj na zdjęciu, no widzimy trochę więcej e, takiego ujęcia pokazującego akcję. Cały wahadłowiec, ten statek kosmiczny, którym z parszywa zgraja się porusza w pełnej okazałości. No i te dwa dodatkowe speedery. Na nich, z tego co widzę, siedzą jakieś figurki, natomiast jest to wszystko tak niewyraźne, że no tak naprawdę niewiele można wywnioskować. To, co jest fajne, to widzimy tutaj, że figurki, poza tym, że wszystkie będą miały hełmy, to będą miały też bardzo ciekawe głowy, co się nie zdarza, już się naprawdę obawiałem, że będą te głowy czarne. Jak widzicie, kokpit no nie będzie taki duży, żeby pomieścić wszystkich pięciu członków ekipy, więc dlatego pewnie są te speedery, żeby każda figurka mogła na czymś jeździć, czymś latać. No i też pojawiły się takie super niewyraźne, ale jednak zarąbiste po prostu zdjęcia trzech z tych piątki bohaterów. Mamy tutaj szefa, mamy tutaj Teka i mamy też oczywiście Wreckera. No, powiem wam, statek statkiem, kolory niebieskie mogą być kontrowersyjne, natomiast ja po tym, co zobaczyłem, no, mam jeszcze większe nadzieje, jeszcze bardziej jestem podekscytowany tym, jak fajny będzie ten zestaw, a przede wszystkim jak epickie, po prostu epickie będą te figurki. No, co tu więcej dodać? Jestem ciekaw, jakie wy macie e, przemyślenia, jakie macie opinie na temat tego, co widać na tych bardzo niewyraźnych i jeszcze nieoficjalnych zdjęciach. No i widzimy się w następnym filmie. Będzie dużo na pewno The Bad Batch na kanale w najbliższym czasie. Cześć!